Dzień dobry. Z piłką od Bugu po Tatry. Łukasz Czemerys, zapraszam na zapowiedź ósmej już kolejki Betclic trzeciej ligi. Poprzednia kolejka okazała się dla naszych typerów nie lada wyzwaniem. To co powiedzieć o rozpoczynającej się dzisiaj ósmej kolejce? Szczerze, według mnie praktycznie wszystkie mecze na trzy wyniki. Ostrzegam, nie idźcie dzisiaj do bukmachera. Kupcie wybrance kwiaty albo wesprzyjcie mój kanał. Może coś z tego będzie. Wiecie już, że nie lubię tej poprawności, że mecz można wygrać, przegrać lub zremisować, że koncentrujemy się na najbliższym meczu i takie tam dyrdymały. Ale tu naprawdę Anita Lipnicka przewidziała ósmą kolejkę Betclic trzeciej ligi, śpiewając, że wszystko się może zdarzyć. Ale lecimy po kolei. Najpierw mecz kolejki, bomba, mecz rundy, mecz wszechczasów. Chełmianka, Avia. W tabeli sąsiedzi. Avia wyżej, Chełmianka u siebie. Avia już w meczu sezonu z KSZO nie wytrzymała presji. Chełmianka potknęła się w Kraśniku i tydzień temu z ostatnią Świdniczanką. No Avia na tygodniu podpisała Wojtkowskiego z przeszłością w pierwszej lidze Ekstraklasie i za granicą. A w tym samym kwadransie Chełmianka ogłasza Maksymiliana Banaszewskiego z rewelacyjnym na czwartym froncie CV. W Chełmie kontuzjowany Korbecki, w Świdniku Małecki. W Chełmie budują stadion, a w Świdniku halę. Wróżbita Maciej nie pomoże. Ja obstawiam remis. Dodam, że będę miał przyjemność komentować ten hit, więc zachęcam do wykupienia subskrypcji, tym bardziej, że stadion tymczasowy w Chełmie nie pomieści wszystkich, którzy chcieliby obejrzeć to hitowe spotkanie. Tam remis, dawaj następny mecz. Czarni Sparta. Czarni ostatnio starczą z wyjazdu, chyba wyżej notowana Sparta, ostatnio 4-0 w czapkę u siebie. No bądź tu mądry, no weź coś wytypuj. Wraca podobno dawno niewidziany Jodłowiec. Zakładam, że on może zrobić różnicę. Sam nie, ale ma jeszcze Czekaja, ma Sadloka. No i skoro po niepokojących newsach Spartanie polegli, to może teraz, kiedy już wszystko się uspokoiło, kiedy lokalny Abramowicz ogłosił, że nigdzie się nie wybiera, to może powinni wygrać. Nie wiem, nie obiecuję. Samych remisów nie będę typował. Obstawiam jedynkę. Naprzód Wisła druga. Mam jednak wrażenie, że gdzieś tam Wisła punkty będzie zdobywać. Tabelę w rezerwach Białej Gwiazdy muszą kontrolować. Naprzód jakoś tam wydaje mi się, że jedzie naprzód, ale na zaciągniętym ręcznym hamulcu. Ma szansę w końcu u siebie wygrać. Ta sztuka jeszcze mu się w tym sezonie nie udała. Dobre wrażenie zostawili po Avii, urwali punkty KSZO. Nie zdziwię się, jak wygrają gospodarze, ale coś mi mówi, że dla układu tabeli ciekawszy będzie remis.
Podlasie KSZO. KSZO ma chrapkę na odrobienie punktów do któregoś z rywali, ewentualnie może nawet do obu. Podlasie gra czwarty mecz z rzędu u siebie, łącznie już szósty w tym sezonie i łatwo punktów nie odda. Zespół przed sezonem skazywany na pożarcie pokazuje pazur. Do KSZO dołączył wprawdzie Górski, ale na twierdzę Podlasie może to być za mało. Ekipa AZS-u rozpędziła się i łatwo punktów nie odda. KSZO nie lubi chyba tego typu przeciwnika. KSZO potrafi pokonać u siebie, pokonać drużynę świetną na papierze, Awie, Wiślan, a z rozpędzonymi przeciętnakami miewa problemy. Obstawiam remis. Sokół, Pogoń Sokół. Hej Sokoły! W Kolbuszowej próbują kogoś tam kontraktować, coś czują, że na razie słabo to wygląda. Za to Sokół Lubaczowski jakby rozwijał skrzydła, jakby poczuł w końcu wiatr. W czterech ostatnich spotkaniach nie przegrał, za to gospodarze w czterech ostatnich meczach nie wygrali, zdobyli tylko punkt. Tu może paść dwójeczka, no chyba że Sokół Sokołowi oka nie wykole. Star Korona druga. Star w końcu odpalił, co prawda po dwóch remisach ze Świdniczanką i Siarką nie ma za co chwalić ekipy trenera Pietrasiaka, ale już wygrana z Wisłą i remis w Ostrowcu pokazują, że ciężarówka ze Starachowic się rozpędza. Kto wie, może nawet wrzucą trójkę w meczu przeciwko osłabionym Scyzorykom. Przecież prawie jak w banku strzeli coś Stanisławski, Szynka nie będzie chciał być gorszy. W Koronie czwartą kartkę dostał młody Konrad Ciszek, a i cała Korona nie zachwyca już tak jak w tamtym sezonie. Obstawiam jedynkę. Świdniczanka, Cracovia druga. No i masz baboplacek. Świdnia prezentuje się coraz lepiej. Raczej po remisach ze Starem, a tym bardziej Chełmianką, nikt jej nie zlekceważy. Może nawet drużyna bez zwycięstwa w tym sezonie uchodziłaby w końcu za faworyta. To akurat teraz filar defensywy Jakub Szymala będzie pauzował za czwartą kartkę. Cracovia nie jest w tej lidze postrachem, ale Avi 4 bramki strzeliła. Świdnia raczej 5 trafieniami nie odpowie. Ale może znowu pierwsza strzeli bramkę i może uda się w końcu to prowadzenie utrzymać. Tak, żeby liga była ciekawsza. Obstawiam jedynkę. Wisłoka Siarka. Zapowiada się meczycho, nie tylko na trybunach. Tabela potwierdza to. Wisłoka może się nie podobać, ale przegrała dopiero 2 mecze. Inna sprawa, że tylko raz wygrała u siebie, lepiej idzie jej na wyjazdach. Tu naprawdę jest mecz na 3 wyniki. Postawię po gospodarsku, jedynkę, ale i Siarka wygląda powoli coraz lepiej. Wierzę, że tu nikt nikogo nie zdominuje. Mecz na 3 wyniki. Wiślanie Stal.
Czy to może być normalne spotkanie? Wiślanie są przecież organizacyjnie, finansowo, na papierze, daleko z przodu przed zadłużonym Beniaminkiem. Czy nie można po prostu ustalić, niech będzie 2-0, niech już nie wystawiają następnych faktur za dalekie podróże, wyjazdy, a i trochę mniej CO2 wyemitują, więc wsparcie ekologów zapewnione. Przecież Wiślanie u siebie zdobyli komplet punktów, pozamiatane, kropka. A właśnie, że nie kropka. Nikt chyba nie uważa, że po tych bęckach wyjazdowych Wiślanie zleją każdego u siebie. I chyba właśnie nadchodzą ciężary. Rafał Król i spółka w ostatnich trzech meczach strzelili 11 bramek i przyjadą dalej głodni sukcesu i dalej głodni obiecanych pieniędzy, a to jak wiadomo spaja drużynę. Nie wiadomo tylko dlaczego. Wiślanie będą mieli problemy. Aha, ten mecz mogą wygrać, przegrać albo zremisować. Ja stawiam na remis. Błagam was, nie idźcie do bukmacherów w ten weekend. Kupcie żonie kwiaty, wesprzyjcie mój kanał, to przynajmniej może coś z tego będzie. Do zobaczenia. Pierwszy mecz już dzisiaj. Łukasz Czemerys z piłką od Bugu po Tatry.